Witam serdecznie całą Polskę. Przede mną ostatni tydzień masy. To będzie wyjątkowy tydzień zaplanowany z potężnymi ciężarami, może z jakimiś rekordami, zobaczymy. Dzisiaj zaczynamy klatę. Jestem już po delikatnej rozgrzewce, ławka ustawiona pod delikatnym skosem, ale czuję, że moje łokcie i barki nie są jeszcze dogrzane, więc potrzebuję pięćdziesiątki dwójki, żeby się jeszcze dogrzać i zrobię ostatnią serię dogrzewającą, a później biorę siedem dych. Uff. Spacer farmera na początek, żeby było trudniej. Ale lekkie! I ładnie na stojak idziemy odnieść. Za chwilkę wiążę taśmy, ściągacze Monstera na łokcie, nadgarstki i lecę, więc poczekajcie chwilę. Dokończymy jeszcze rozgrzewkę i wtedy zaczniemy trening. Widzieliście, że na tych pięćdziesiątkach dwójkach pięknie się dogrzałem. Potrzebuję teraz y, siedemdziesiątki, żeby zakończyć pięknie jeszcze rozgrzewkę. Monster na łokciach, Monster na nadgarstkach, jestem gotowy, jestem bezpieczny, lecę. Ale lekkie. Uff. Ale lekkie!
Już nie pójdzie, ale sprawdzę, co? Mówiłem, że nie pójdzie. Ale dziesięć razy na zakończenie tego sezonu pięknego budowania masy, to uważam, że dobrze. Dobra, żarty się skończyły, rozgrzewka zakończona powodzeniem. Zaczynamy trening. Jesteście ciekawi? To chodźcie. Jestem już gotowy. Te siedem dych było bardzo lekkie, jak widzieliście. Teraz mam pięćdziesiąt osiem, bo nie mamy sześćdziesiąt, dlatego muszę tutaj robić na ilość. I jedno z naszych ulubionych ćwiczeń ostatnimi czasy do rozbudowy masy klatki piersiowej. Wyciskanie z martwego punktu, każde powtórzenie jest pierwsze. Zobaczcie, podaję sobie delikatnie sam. Za każdym razem rozluźniam na dole i u góry mocne spięcie. Lecimy. A lekkie! I już nie pójdzie, ale lekkie. osiem razy pięć, osiem kilogramów. Spokojnie tutaj wystarczy, ale zaraz jeszcze zmniejszymy ciężar i zrobimy na więcej powtórzeń. Zobaczymy, ile się uda na czterdzieści cztery, więc zobaczcie za sekundę. Tak jak mówiłem, zmniejszyłem na czterdzieści cztery. Teraz jeszcze większa motywacja. Zobaczcie, jest Celinka, jest Aneta.
Tak jest.
Ale lekkie!
Ale lekkie!
O właśnie. I teraz żarty się skończyły. Zobaczymy, ile teraz wyjdzie. Ale lekkie!
Karol, ile razy powtarzasz?
Ile chcesz?
Ja, ja bym chciała lekkie. Znowu liczy.
Siedem.
Dobrze, jedziesz. Osiem.
Ale lekkie! Ale lekkie!
No.
jedenaście razy, więc troszeczkę więcej niż ostatnim razem, ale i tak nie za dużo powtórzeń, dlatego że z martwego punktu, a to bardzo męczące ćwiczenie. To wiemy, za chwilkę jeszcze tutaj powalczę, a później widzimy się, poizolujemy troszeczkę. Za chwilkę się widzimy. Już wieki nie byłem na ławce płaskiej, na sztandze, więc przyszedł już czas. Założyłem tylko sto kilogramów, bo nie ma co szaleć z ciężarem.
Uff. Jak po przerwie dwanaście razy to dobrze. Mogłem jeszcze, ale że robimy masę, więc nie zwiększam ilości powtórzeń. <laughs> Proszę Państwa, już dawno nie wyciskałem ciężaru sto czterdzieści kilogramów, właśnie tyle mamy. Co prawda przed chwilą było dwie siedemdziesiątki, czyli tyle samo, ale to zupełnie inaczej. Sztangielki, a sztanga, więc trochę się obawiam, ale lecę. O. No i widzicie, już jestem bardzo zmęczony. Trzy razy. I tak bardzo ładnie. No, musimy jeszcze troszeczkę poizolować, więc zaraz takie specyficzne ćwiczenia. Specjalnie, żeby klata bardzo mocno była zmiażdżona i duże bodźce, żebyśmy dali. Ławka, kąt czterdzieści pięć stopni. I teraz poizolujemy troszeczkę. Wziąłem tylko trzydzieści kilogramów albo aż. I bardzo technicznie, bardzo dokładnie. Zobaczcie, jakie spięcie. Tylko technika mnie tu interesuje. Korekta, barki na dół, łopatki ściągnięte. I mocne spięcie. Pamiętacie, jak mówiłem o tym? Że robimy jeszcze dodatkowy jeden ruch negatywny? Zrobiłem dwanaście powtórzeń, dwunasty był u góry i rozciągnąłem jeszcze jedno. Czyli za każdym razem mam dodatkowe powtórzenie negatywne. W skali roku zobaczcie, ile powtórzeń więcej. <laughs> Pamiętajcie o tym. Teraz zrobię to samo, rozpiętki. Czyli zobaczcie, jak robimy ćwiczenie izolowane rozpiętki, męczymy samą klatę. I zrobię do momentu, że już nie będę mógł wycisnąć. I wtedy zrobię wyciskanie, czyli tricepsy jako mięśnie pomocnicze będą pomagały przy wyciskaniu. Teoretycznie niby łatwiej, ale bardzo trudno. Zobaczcie, taka seria łączona.
I wyciskanie. Jak widzieliście, na końcu już nie mogłem wycisnąć, ale nawet krótkie ruchy, które spowodowały niesamowite palenie. Też spróbujcie czegoś takiego. O. Tak. Sam. Elegancko. Tak. Jak widzicie, u nas nie ma żartów. Pięćdziesiątki dwójki poszły w ruch. I zawsze odkładamy na miejsce, to pamiętamy o tym. Dawno też nie pokazywałem wam przenoszenia sztangielki za głowę, więc już czas na to. trzydzieści dwa kilogramy tylko i lecę. Bardzo dokładnie, łokcie w miarę wyprostowane. Nie ma takiej możliwości, że uginam tam na dole, a u góry prostuję, bo ten triceps pracuje, nie o to nam chodzi, tak? Pamiętamy, że to klatka ma być. dwanaście razy i odkładam. Bardzo dokładnie. Jak widzieliście, w takiej serii zrobimy z trzy albo cztery i zmieniamy. Dobra, jedziemy dalej. Jak widzieliście, jest bardzo lekko. Koszulka zobowiązuje. O! Ostatnio pytaliście o koszulki. Nie mam już L, ani jednej L-ki. Zostały M-ki, X L-ki, S-ki i X S-ki.
Dawaj, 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 dawaj.
Więc L-ek już nie ma. Kto pierwszy, ten lepszy. Spieszcie się. Teraz mam czterdzieści cztery kilogramy i lecę przenoszenia. Coś czuję, że będzie bardzo lekkie. No, mówiłem.
Ale lekkie! dwanaście razy. Nie robimy więcej na masie. No chyba, że robimy jakąś izolację. Ale to zaraz. <laughs> Kuba, czas na ciebie. <laughs> Bartas, dawaj. Zmieniliśmy już otoczenie. Jesteśmy w naszej ulubionej bramce. Tutaj dzieją się cuda, co widzieliście. Łączone są stosy z łańcuchami. Ale dzisiaj troszeczkę inaczej. Mamy rączki wszczepione u góry. Robimy krzyżowanie linek, ale dynamiczne wyjście w przód i z tyłu bardzo dynamicznie do przodu. Z przodu ściskamy bardzo mocno klatę. Zobaczcie. Dość duży ciężar, ale dynamiczne wyjście. Zobaczcie. I przed siebie. O, właśnie o to mi chodziło, żeby jak najwięcej mikrourazów powstało, ale za chwilkę zrobimy jeszcze bardzo dokładnie, technicznie, ze ściśnięciem, rozciągnięciem, bardzo powoli, więc za chwilę zobaczycie. Jestem już gotowy, mam troszeczkę mniejszy ciężar, robię cały czas do przodu, ale bardzo dokładnie, technicznie, bardzo mocne rozciągnięcie i bardzo mocne spięcie. Zobaczcie. Technika najważniejsza, klata wypięta, zobaczcie, spinam. Zobaczcie, jaka technika. I teraz jeszcze trochę do dołu. Dobra. Uuu. Pięknie się zapaliło. I teraz ćwiczenie kończące naszą dzisiejszą klatkę piersiową. Mamy rączki przeniesione z góry na dół i robimy górną część klatki. Podstawowy błąd przy tym ćwiczeniu, który robicie, to jest ściąganie najpierw rączek tutaj i podnoszenie do góry. Czyli tak naprawdę barki pracują. A pamiętamy, co to, to mówiłem, że zawsze dobijamy do obojczyków, które mamy albo mostek, albo obojczyk. Tu mamy początek, mamy koniec i robimy po skosie do końca obojczyka, czyli tu. I wtedy widać, jak mięsień tu pracuje. Zobaczcie, jak on się spina. Tu, tu. I to wszystko. Bardzo techniczne ćwiczenie, żadnego dużego ciężaru.
Jeszcze, żeby bardziej efektywniej popracowało, pochylę się do przodu, zobaczcie.
Nie, w ogóle mnie fascynowało to, jak wszystko jest wystawione w tym markecie, bo sam sobie normalnie jeździsz tak, że nie było.
Leciutko się pochylę i zobaczcie, tu.
Nie, u nas w Polsce tak nie ma przynajmniej. Kurde, całe, całe dni market to był małej żabki. Tyle towaru, co w naszej Za głośno gra muzyka z głośnika, to tacki z przodu się lepili. Do głośnika normalnie. Żeby było ciszej. Też w tym sklepie.
Uff, oczko. I teraz wszystkie ćwiczenia, to znaczy serie w tym ostatnim ćwiczeniu będą na oczko, żeby bardzo mocno spompować, dokrwić i później zaczynamy bicki. O właśnie tak trzeba robić tutaj nasze pośladki w pochyleniu. Tylko nieliczni wiedzą, o co tutaj chodzi z tym pochyleniem, dziewczyny. Jak nie wiecie, to musicie tutaj przyjechać. <laughs> To wam wszystko wytłumaczę. I pośladki będą takie jak trzeba. Żarty się skończyły, klatka się skończyła, bicepsy się zaczynają. I od razu na początek musimy zrobić bardzo mocno, a tak naprawdę bardzo lekko, żeby zapaliło się nieziemsko. Robimy serię poczwórną. Sztangę, rączki z góry, lina od dołu i jeszcze drążek. To wszystko połączone. Zobaczcie. Tylko technika mnie interesuje tutaj, żadnego zarzucania. Zobaczcie. Wchodzę na step i robię tutaj za głowę, zobaczcie. Za głową. A! Pięknie się zapaliło. Mm! Zobaczcie. Ważne, że jak jest za duży ciężar, to łokcie ściągacie już do przodu. One mają być cały czas na boki i tylko pracujemy tutaj. Więc ciężar nie może być za duży, żeby było technicznie. Teraz biorę linę i robię tutaj. Na boki, zobaczcie, tak jakbyśmy młotki robili.
A! Każde powtórzenie powoduje ból i palenie. I teraz jeszcze dobiję drążek od dołu na wyciągu. To troszeczkę inaczej niż na sztandze. A! Cztery ćwiczenia w obwodzie, wszystko po dwanaście powtórzeń. I takie robimy cztery obwody. I dopiero wtedy zmienimy ćwiczenie. Strasznie się zapaliło. Mogę już w sumie kończyć biceps. <laughs> Ale nie, nie, trzeba zrobić do końca. Przeżyliśmy masakrę. Tak się rozpędziliśmy, że z czterech obwodów zrobiliśmy pięć obwodów. Bicki pękają. Teraz mamy cztery stanowiska, każdy na swoim, mamy rączkę. Jedziemy tyłem, zobaczcie. Tyłem i bardzo dokładnie ugięcie. I druga strona od razu też z piętnaście razy. Bartas dobrze technicznie to robi? I Kuba? Czy nie? Zobaczcie. Sprawdźcie Kubę i Bartasa. Za nudne to będzie dla was. Pokażemy wam po jednej stronie, ale my dalej jedziemy, robimy cztery serie bez odpoczynku, czyli cztery razy na stronę, zmieniamy stronę cały czas. Widzimy się, jak skończymy to robić. Na deser robię ćwiczenie izolowane na modlitewniku i na tym kończymy nasz dzisiejszy piękny trening. Zobaczcie. Bardzo dokładnie, bardzo technicznie, bardzo mocne spięcie. A, pięknie. Czucie bardzo ładne. I prawa. Oczywiście zaczynałem od lewej, to wiecie.
Zrobimy takie cztery i dzisiejszy trening uważam za bardzo udany. Kończymy tym miłym akcentem. Już teraz zapraszam na jutrzejsze nogi, gdzie będzie bardzo lekko, ciężary bardzo małe i naprawdę jutro będzie się dużo działo, więc zapraszam na kolejny odcinek. A już dzisiaj muszę się z wami pożegnać. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i do zobaczenia.